Dzień dobry Państwu, Małgorzata Margas, witam Państwa w programie Kętrzyn Flesz. A oto co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Burmistrz Kętrzyna podsumował wybory. Święty Mikołaj odwiedził Kętrzyńskie Centrum Kultury. Legenda polskiego rocka świętowała swój jubileusz. Opowiemy też o zbliżających się wydarzeniach kulturalnych i sportowych. Z okazji 33. rocznicy wprowadzenia stanu wojennego burmistrz miasta Kętrzyn zaprasza 13 grudnia o godzinie 18 do Bazyliki Świętego Jerzego na mszę świętą w intencji ojczyzny. Instytut Pamięci Narodowej zachęca również do upamiętnienia ofiar stanu wojennego poprzez zapalenie tego dnia o godzinie 19:30 świec w oknach. 8 grudnia w Kętrzyńskim Ratuszu odbyła się konferencja prasowa, na której burmistrz miasta Kętrzyn Krzysztof Hećman podsumował wyborcze wyniki. Podczas spotkania burmistrz ocenił osiągnięcia swoje i swojego komitetu wyborczego oraz odniósł się do zadań, jakie czekają miasto i powiat podczas najbliższej czteroletniej kadencji.
Dzisiaj miało miejsce zaprzysiężenie nowego wójta gminy Kętrzyn. Dzisiaj miało miejsce zaprzysiężenie wójta gminy Barciany. Zakończyliśmy de facto i de jure już proces wyborczy samorządowy na terenie naszego powiatu, tak jak na terenie całego kraju. Można powiedzieć językiem sportowym, którego użył jeden z dziennikarzy, pokazując wynik. To nie było 1-0, to było 3-0. 3-0 i tak patrzę na ten wynik, w sposób oczywiście także skromny i pokorny, ale bardzo zobowiązujący. To 1-0 to była pierwsza tura wyborów w mieście Kętrzyn. Po raz pierwszy burmistrz miasta wystartował z Polskiego Stronnictwa Ludowego, nie z komitetu lokalnego. Jak wiecie Państwo doskonale, czasami start z konkretnej partii politycznej nie jest najłatwiejszą drogą, ponieważ określony szyld, określona etykieta, przynależność powoduje odpowiedzialność niekoniecznie tylko za siebie, tylko za całą formację w skali nie tylko miasta Kętrzyn, ale całej Polski. Podjąłem się tego trudu jako prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego, uważałem to wręcz za swój naturalny obowiązek. No i ta pierwsza tura wykazała zaufanie mieszkańców Kętrzyna do mojej osoby, do mojego programu, do moich realizacji od czterech kadencji już od 2002 roku, co oczywiście jest wielką dla mnie satysfakcją i najwyższą nagrodą publiczną, najwyższym orderem i medalem, jakikolwiek może sobie polityk wyobrazić.
5 grudnia Kętrzyńskie Centrum Kultury odwiedził pan w czerwonym kubraczku, potocznie zwany Świętym Mikołajem. Okazją były przypadające dzień później Mikołajki, jednak zgodnie z tradycją tego dnia to solenizant rozdawał prezenty i konkursowe nagrody zgromadzonym w sali dzieciom. Zespół Oddział Zamknięty świętował 6 grudnia w Kętrzyńskim City Clubie 35-lecie swojej działalności. Na koncercie gościnnie wystąpił również były wokalista tej grupy Jarek Wajk. Podczas dwugodzinnej imprezy nie zabrakło przebojów, które już na stałe weszły do historii polskiej muzyki.
Łapy w górę! Chodzę po Kętrzynie, majtek nie mam. Wszyscy już zniknęli w dziurach bram. Sam już nie wiem, czego jeszcze szukam. Dokąd można iść już późno tak?
Idę po ulicy, grosza nie mam. Wszyscy już zniknęli w dziurach bram. Sam już nie wiem, czego jeszcze szukam. Dokąd można iść już późno tak? Oddział już zamknięty jest. Jeśli chcesz wywalić, możesz drzwi. Oddział już zamknięty jest. Możesz do nas wejść i z nami być.
Ruszył już plebiscyt na najlepszego sportowca, trenera i wydarzenie sportowe Kętrzyna. W głosowaniu może wziąć udział każdy chętny. Informacje o kandydaturach, sposobie głosowania oraz kupony konkursowe można znaleźć na łamach gazety Nasze Miasto Kętrzyn.pl. Głosowanie w plebiscycie trwa do 31 stycznia przyszłego roku. 12 grudnia o godzinie 17 w Galerii Kętrzyńskiego Centrum Kultury odbędzie się wernisaż wystawy pokonkursowej kartek świątecznych, tradycyjnych i nowoczesnych ozdób choinkowych, choinek i szopek oraz wypieków świątecznych. 12 grudnia o godzinie 17 w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Kętrzyńskim Zamku odbędzie się wieczór tradycyjnych kolęd i pastorałek. Natomiast w tym samym czasie w Kętrzyńskiej Loży odbędzie się wernisaż wystawy malarstwa Czesława Soćko. 14 grudnia o godzinie 17 w Galerii Kętrzyńskiego Centrum Kultury będzie można obejrzeć czytanie reżyserskie Pana Tadeusza w wykonaniu uczestników zajęć pracowni teatralnej Kętrzyńskiego Centrum Kultury. Wstęp na wszystkie wydarzenia jest bezpłatny. 18 grudnia o godzinie 17, 18:30 i 20 w sali widowiskowo-kinowej Kętrzyńskiego Centrum Kultury będzie można obejrzeć spektakl taneczny na motywach opowieści wigilijnej w wykonaniu kętrzyńskich tancerzy. Bilety w cenie 5 zł do nabycia w kasie Kina Gwiazda codziennie w godzinach 14-21.
Kętrzyńskie Centrum Kultury zaprasza na najbliższe seanse w kinie Gwiazda. W repertuarze na ten tydzień można znaleźć takie tytuły jak Wielka Szóstka, Obce Ciało czy Klątwa Izabel. Szczegółowe informacje o cenach biletów i seansach można znaleźć na stronie internetowej kina. 13 grudnia o godzinie 16 oraz 14 grudnia o godzinie 13 w hali sportowej przy ulicy Kazimierza Wielkiego odbędą się rozgrywki Ligi Futsalu. 14 grudnia będzie można również obejrzeć tam piłkarskie zmagania w ramach Ligi Weteranów. Wstęp dla widzów jest bezpłatny. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Kętrzynie zaprasza do korzystania z miejskiego lodowiska przy ulicy Kajki. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Małgorzata Markas, dziękuję serdecznie za uwagę.